W ciągu całego naszego życia prawie połowę czasu spędzamy w łóżku, dlatego też niezbędny jest odpowiedni dobór materaca. Musi on zostać dopasowany indywidualnie do potrzeb każdego użytkownika. Nie zawsze materac rekomendowany przez bliskich jako idealny będzie odpowiedni dla nas. Decydując się na zakup materaca, trzeba pamiętać o odpowiednim doborze jego twardości według przyjętych grup. H jeden oznacza materac miękki, H dwa jest materacem średnim, H trzy jest materacem średnio twardym, a H cztery twardym. Istotne w doborze materaca są również komponenty, z jakich powinien być on wykonany. Warto więc dowiedzieć się, czym różnią się od siebie materace kieszeniowe, bonelowe oraz piankowe. Materace kieszeniowe, zwane też materacami typu pocket, są zbudowane z gęsto rozmieszczonych sprężyn, a każda z nich jest oddzielnie owinięta włókniną, dzięki czemu pracuje niezależnie od innych sprężyn i sprawia, że materac ugina się tylko w punkcie nacisku. Sprężyny są układane w siedmiu strefach twardości, dzięki temu każda partia ciała znajduje podparcie adekwatne do swojego ciężaru, a materac dopasowuje się do anatomicznych krzywizn kręgosłupa. Dla par korzystających z jednego materaca, materac kieszeniowy będzie idealnym rozwiązaniem, ponieważ punktowe ułożenie sprężyn sprawia, że ruchy jednej osoby nie są odczuwalne po drugiej części materaca. Podstawową różnicą między materacem kieszeniowym a bonelowym jest to, że w materacu bonelowym wszystkie sprężyny są ze sobą połączone. Ten typ materacy charakteryzuje się sprężystością progresywną, co oznacza, że sprężyny na niewielki ciężar reagują niewielkim oporem, a na duży ciężar dużym oporem. Materace te charakteryzują się również dobrą wentylacją. Rekomendowane są dla osób z niską masą ciała. Trzecim rodzajem materacy są materace z pianki poliuretanowej. Ich atutem jest bardzo dobra amortyzacja ruchów, dlatego są często wybierane jako materace dla dzieci. Materace z pianki można stosować do ruchomych stelaży. Zarówno spanie na materacu zbyt miękkim, jak i materacu zbyt twardym powoduje, że mięśnie zamiast odpoczywać napinają się w celu utrzymania kręgosłupa we właściwej pozycji. Dlatego zaleca się wybór materacy o średniej twardości, jednak odczuwalna twardość jest zależna od naszej masy ciała. Ten sam materac może być zbyt twardy dla drobnej kobiety i jednocześnie zbyt miękki dla postawnego mężczyzny, dlatego też warto rozważyć zakup zamiast jednego materaca o szerokości stu sześćdziesięciu czy stu osiemdziesięciu centymetrów, dwa mniejsze, każde o twardości odpowiedniej do indywidualnej potrzeby. Właściwości materacy mogą ulec zmianie, jeżeli rozbudujemy ich skład o dodatkowe elementy, na przykład warstwę maty kokosowej, która podnosi twardość i trwałość materaca. Jest ona przewiewna i ma właściwości antyalergiczne. Jest to warstwa włókien z łupiny orzecha kokosowego spojona cienką warstwą lateksu. Pianka lateksowa znajduje zastosowanie w materacach ze względu na dużą elastyczność oraz właściwości antybakteryjne. Pianka memory, zwana też pianką z pamięcią kształtu, zwiększa miękkość materaca. Jest to pianka termoelastyczna, która dopasowuje się do ciała, zmieniając swoją gęstość pod wpływem temperatury czy nacisku. Materace z pianką memory i lateksem dzięki doskonałemu dostosowaniu do kształtu ciała mają właściwości ortopedyczne i są szczególnie polecane osobom skarżącym się na problemy z kręgosłupem. Owcza wełna stosowana jest w materacach typu lato-zima. Jej warstwę umieszcza się po jednej ze stron materaca. Ze strony wypełnionej owczą wełną korzystamy w sezonie jesienno-zimowym ze względu na właściwości termiczne owczej wełny. Zatrzymuje ona wytwarzane przez organizm ciepło i grzeje nas w nocy. Wybierając odpowiedni materac, powinniśmy pamiętać, aby dobrać go do indywidualnych potrzeb, ponieważ dobry sen wpływa pozytywnie na nasze funkcjonowanie w ciągu dnia. Dlatego postaraliśmy się przybliżyć Państwu naszą ofertę i pomóc w doborze odpowiedniego materaca.